Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic trzy. Dzisiaj kontynuujemy sobie kampanię Ognisty Księżyc, misja Ognisty Księżyc. Tarnum musi pokonać Ksyrona, strażnika, aby uwolnić przodków z ich magicznego więzienia. Wszyscy bohaterowie są ograniczeni do poziomu dwudziestego czwartego, ale Tarnum i dwóch najlepszych kapitanów przejdzie do następnej mapy. Weźmiemy sobie oczywiście Uruków, najwyższy poziom trudności. Pokonaj Ksyrona, nie tracąc przy tym Tarnuma. No i startujemy.
Wor uwięził pozostałych przodków gdzieś na odizolowanym ognistym księżycu. Tarnum, jak tylko postawił nogę na spalonej ziemi, poczuł ból przodków. Umierali, a wraz z nimi umarły i on.
Zszedłem z iskrzącego mostu w duszący gorąc zaniemia-, zaciemnionego krajobrazu. Niebo ponad mną jest czarne niczym węgiel. Chaotyczne kłębowisko burzy rozświetla tereny przypadkowymi fioletowymi iskrami piorunów. Gdzieś tam przodkowie czekają na mnie. Wiem, co czujesz, powiedział, powiedziałem, gdy koń parsknął zdegustowany zapylonym powietrzem. W głębi czułem, że to jest samotne, pełne boleści miejsce. Potrząsnąłem głową, zastanawiając się, dlaczego ktokolwiek miałby żyć w tej parzącej krainie. Okej, jesteśmy sobie tutaj. Pokaż mi teraz tak, jak to wygląda. On ma dwa zamki, jeden w podziemiu. Dobra, no to lecimy, myślę. Przekażmy sobie całe wojsko. A, to ci możemy oddać, to nam nie jest absolutnie potrzebne, to sobie załóż. Też ci możemy oddać, bo rzadko kiedy siedzimy w mieście, szczególnie na koniec tygodnia. Mamy plus... Co jest? Wszystkie jednostki w armii bohatera stają się odporne na czary umysłu. Oślepienie, hipnoza, radość, zapomnienie, berserk, szał, przygnębienie. Od kiedy to tak działa? Coś jeszcze działa inaczej niż pamiętam? A, no i na poprzedniej mapie jeszcze kupiłem sobie kilka artefaktów, skoro mieliśmy dostęp do sprzedawcy. Buty przyspieszenia sobie wziąłem, zbroję cudów i koronę najwyższego maga, no bo skoro mieliśmy do tego dostęp, to czemu sobie nie skorzystać, prawda? Chciałem, znaczy myślałem nad tym, żeby jeszcze tam posiedzieć, porolować kilka miesięcy te artefakty, może wyciągnąć sobie jakiś set fajny, na przykład właśnie Legionistę, czy zbroję Przeklętego Króla bodajże ona się nazywało. Ta, co nakłada debuffy na przeciwnika, ale uznałem, że już nie będę tam oszukiwał jakoś bardzo. Ty, no ale kiedy to tak działa? Hipnoza, radość, oślepienie, zapomnienie, berserk, szał. Boże, dziwna sprawa. No dobra. Lecimy dalej. Ja spróbuj przez to przejść. A, nie da się. Świetliste chmury iskrzącego mostu kończą się tutaj. Poza nimi jest, kraina jest spalona i popękana, niczym kosmiczny krajobraz. Nie ma nigdzie śladów życia. Jedziesz naprzód, mając nadzieję, że iskrzący most pozostanie tutaj na tyle długo, abyś mógł wrócić. Wściekłbyś się, gdybyś musiał żyć w tej zapomnianej krainie. Złowrogi skowyt ostrzega cię przed atakiem piekielnych ogarów, na chwilę przed tym, jak wyłaniają się zza zwęglonych kikutów drzew. Spróbujmy nic nie tracić. Myślę, że mamy już na tyle dobrego bohatera, że nie musimy tutaj w takich walkach tracić czegokolwiek.
No chyba że akurat mają morale, ale na szczęście udało nam się uniknąć strat. Oni może dołączą, a nie dołączą, ale uciekają. No nie, no ja wiem, że to są tylko dwa gobliny, no ale... Co to za morale są, ja się pytam. Co walkę, przeciwnik ma morale, jak to jest możliwe? Wy się przyłączycie? Przyłączycie się. Dawaj. W oddali widzisz spalone ruiny pradawnego miasta. Nie wiesz, kto kiedyś zamieszkiwał je, ale teraz jest okupowane przez bandę renegatów. Gogów i impów. Jeżeli chcesz znaleźć miejsce do trenowania swoich żołnierzy, to miasto wygląda na jedyny wybór. A może nie? Pokaż, co tu mamy. sto pięć. No oni mają trzynaście życia, więc potrzebujemy zadać co najmniej sto trzydzieści obrażeń, czyli to nie zadziała. Dobra, chodź tym. Cyk, cyk. No dobij go. Jeszcze tam postrzelamy. Morale zabijamy, świetnie. Mówiłeś, że gdzie te zamki masz? Na górze. Dobra, to od razu tam idziemy. Chowańce, widząc potęgę twojej armii, bla, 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 nic nie tracimy. Dobrze, lecimy dalej. Przejmuj. Dobra. Nie mamy pieniędzy, więc nic nie zbudujemy. Ach, pamiętam dobrze, tu żyłem zanim umarłem, powiedział Sigzik, Skizik. Dzisiejszego poranka, gdy wspinaliśmy się na poszarpaną czarną grań i wpatrywaliśmy się w horyzont. Imp uronił łzę. To był dom. Nie wygląda na takowy, orzekł ogr Grumba. Nagle Skizik zeskoczył ze skały i stanął naprzeciw ogra z nałożonymi na biodrach rękami. Grumba był przynajmniej pięć razy większy. Odszczekaj to, brzydalu. Co, myślisz, że twój dom jest lepszy? Nic poza pyłem, kamieniami i krowim łajnem. To ma być dom? Stanąłem pomiędzy nimi, bojąc się, że Grumba zmiażdży Skizika, ale ogr wydawał się zaskoczony i pełen podziwu, że mały odważył się stanąć naprzeciw niego. No, powiem wam, że taki imp przeciwko ogrowi. W porządku, rzekł Grumba. Powiedz nam jednak, przewodniku, gdzie Wor trzymałby przodków. Skizik wziął kilka głębszych oddechów, aby się uspokoić, a potem wspinał się, wspiął się ponownie na grań. Wpatrywał się w horyzont, dłubiąc w zębach i drapiąc się. Tylko jeden demon może trzymać waszych przodków. Ksyron dozorca. Albo sam Wor, dodałem. Dobra, szybkie kichnięcie. E, jak tam dojść do ciebie? Pokaż mi to w ogóle. Tu jest wejście. I później tędy do drugiego zamku. Dobra. A nie mam tu przejścia? Nie mam tu przejścia. Czyli musimy przejść tędy do zamku i dopiero tutaj. No dobra. Pięć goblinów. No niby to jest nic, ale... Ale nie chciałbym ich tracić oczywiście. A, w ogóle balista nam przeszła dzięki temu, że artefakty przechodzą. Tak teraz zwróciłem na to uwagę. Fajnie. Dalej balistyki nie mamy, no ale jakieś tam obrażenia będzie i tak robić. dziesięć dziewiętnaście.
Spore straty. Przede wszystkim te ulepszone ifryty. Slow. Strzał. Pięknie. Balista jednak robi robotę. Aha, nie zabijemy go. Dobra, to wycofaj się. Hmm. Ty mnie nie sięgniesz, a zabiję. Czyli dwieście siedemdziesiąt obrażeń muszę zadać. dwieście siedemdziesiąt pięć zadajemy tym. O, miło. No odpuścimy sobie te dwa. Niech już będzie. Hełm chaosu. No mam lepszy. Spróbujmy. Uciekają. Okej, jeden spoko. Ej, bo ja nie mam tu przejścia do niego. A miałem mieć. Ciekawe. Może tędy powinienem był iść. Nie wiem. Zbieraj. Przede wszystkim kopalnię. Kurde, dlaczego ja teraz ją dopiero przejąłem? tysiąc golda. O, nie mam fortu w ogóle. Ciekawe. No to Rada Miasta. Dobra. tysiąc expa, zawsze ok. No tu już nikogo nie tracimy. Tam mieliśmy zepsute morale, więc wolałem, żeby komputer jakoś tam po swojemu zrobił, ale tutaj już nie tracimy nic. Zabij. Aha. O, zabijesz trzech. Dobra. Nie powinieneś zginąć, no właśnie. Wracaj. Strzał, strzał. I wlatuj. Proszę bardzo. Kopalnia. Dobra. Oczywiście slowek na start. trzydzieści obrażeń w ogóle mamy. W czwartej misji. Naprawdę trzeba przyznać, że ładnie. Znaczy trzydzieści obrażeń, trzydzieści ataku. Chyba powiedziałem obrażeń, nie wiem, już nawet nie wiem, jakiś odcięło mnie na chwilę. Dobra. A... Okej, okay, no i tędy mogę sobie wrócić. Tu jest ten portal. No zobaczmy sobie, co jest za tym portalem. Spowolnienie, slowek, szybciutki. A, dobra. No to ty. Tu wlatuj. Pięknie. Tu możesz wlecieć, myślę. Dokładnie. O, w tego. Spróbuj. No cóż, na własne ryzyko. Atakowałem, trudno. Jeden do obrony. To jest monolit wejścia, a nie przejścia. Więc zabijemy sobie ich oczywiście. Ale zapiszemy, zanim przejdziemy.
Już się wskrzeszają dziady. Defend, strzał. No podleć do niego. Teraz tego. A i dostał. I akurat za dziesięć obrażeń. Dobra, haste. No niestety jeden przeżył, ale nie doszedł do nas. Zapiszmy sobie na Z jeden. I jesteśmy pod zamkiem przeciwnika. Bardzo dobrze. Ty tutaj zbierasz. Yy, Okej. Czterolistna koniczyna, w porządku. Może ty masz też jakieś dziwne właściwości? Nie masz. Nie no, ale ten medal to mnie w ogóle zbił z tropu. Nie wiem w ogóle, o co z nim ma chodzić. Co ty myślisz, że mnie uciekniesz, jak będziesz tak biegał dookoła? A... Slow. Zapraszam do mnie. Cyk, cyk. No i zabij. No i proszę bardzo. Tyle was było. W sumie przejmij najpierw zamek. Aha, nie mogę, bo nie masz gildii magów. Dobra. Zabij go. A, jakiś haste? Ty dolecisz? Kurde, brakuje ci. Niestety kilka goblinów nam padnie. No proszę. Pięknie. No dwa, myślałem, że więcej. dziesięć, dziewiętnaście, może nie. Wróćmy się tutaj. Gildia magów. Ty zbierasz? Bo tu nie mam nigdzie przejścia, no nie. Dawaj. Przejmuj co się da. Zazwyczaj ćwiczę z mieczem przez godzinę każdego poranka, zanim obóz się przebudzi, ale tego dnia moje ramię zmęczyło się w połowie tego czasu. Ledwo wróciłem do namiotu i padłem na kilka godzin. Grumba musiał mnie obudzić. Dobrze się czujesz? Spytał ogr. Tak, świetnie, powiedziałem i zarządziłem wymarsz, ale nie czułem się dobrze. Moje stawy bolały mnie po raz pierwszy w moim życiu. Co się ze mną działo? No, przodkowie cię opuścili, kumplu. Na to wychodzi. A daj wojsko na plus. Od jednego i od drugiego możemy w sumie wziąć. Czegoś tam sobie... O Jezu, nie ten bohater. Czegoś tam sobie nie kupimy przez to. Ale będziemy mieli więcej wojska, z którym będziemy mogli się tutaj bić. Dawaj. Teraz ty.
Dobra, i zaraz pójdziesz za mną. Daj ich w ogóle na dwie strony. Przez was przejdziemy, żeby odblokować tę kopalnię. A... Może. Wait. Strzał. Pięknie. I strzał. Wy możecie podbiec. Raz i dwa. Dobrze. Mógłbym to przejąć dzisiaj i w sumie to zrobię. Amulet wolnej woli. No, sporo strat. Może spróbujmy ich uniknąć. O, ten we mnie wleciał już w pierwszej turze. Oczywiście, że tak, no. Strzał. Nie lubię się bić z szybkimi jednostkami, bo później kończą się właśnie takimi... Te bitwy kończą się takimi głupimi stratami, których dało się uniknąć. Haste. No trudno, to już na własne życzenie. Tu mamy drugi zamek, który jeszcze w pierwszym tygodniu sobie przejmiemy. Tu wychodzimy portalem, ok. O, targowisko. Jutro ratusz, mam nadzieję. O, wrócił. Widział, że idziemy. Przejmuj. A, to przejęte. Ty sobie to zgarnij. Dobra. A tu byłeś? Nie byłeś. No to co? Szybki slow. Wlatuj tu w jedną grupkę. Ty strzelasz. Ty w drugą strzelasz. No i nawet haste'a możemy sobie użyć. <clears throat> Czemu nie? Jezu, te gardło to jest masakra. Ale już mi przechodzi w końcu po, po trzecim czy po czwartym tygodniu. No to jakiś łańcuch piorunów do środka chyba wleci. Eee, na przykład taki. Pięknie. No dobra. Jeśli myślisz, że to coś ci da. I cyk. O proszę. I tak nie zabiję. Ale możesz spróbować. Dwóch zostało. No to dobij. Masz tutaj gildię magów? Nie masz. No to dzisiaj też tu zostaniemy. A... Tego fortu dalej nie mam? Albo dwadzieścia kamienia jest potrzebne. Masakra. A, tego bractwa to w końcu nie zrobiłem. Ale to nie jest problem, bo przecież Tarnumem możemy po miastach sobie skakać, więc... No, ała, Jezu, uderzyłem w ten... W statyw, mam nadzieję, że nie było tego słychać. Pewnie było, no. Już trudno. Tutaj czarnym jest przejście. No, dawaj przez portal. Witam, żywiołaki. Pięć psów. No nie, raczej nie. Slow.
Raz, dwa, trzy. Zapraszam. Nie. Kurde, no balistyka by się przydała w sumie. Ta balista mogłaby bardzo ładnie kosić tu na start. Ale nigdzie nie miałem nawet y, chyba możliwości wzięcia balistyki. Tak mi się wydaje. Ty w czterdziestkę. Bo dasz sobie radę na spokojnie. Teraz ty tutaj. Tu. Cyk. No dobra, trudno. Ty dobijasz. O, te impkasze sobie porobimy jak najbardziej. Slow. I jeszcze raz to samo. Eee, ty w tego. Teraz tu. Cyk. Cyk. Pięknie. Ładnie. Ty kim jesteś? Ksyron. A, no i tu przodków trzymasz, okej. Dawaj. Ty tutaj. O, pokaż. No nie, jeszcze nie zbuduję. To kosztuje trochę za dużo. O, no nie przejdziesz przez nie czarami, bo ty nie jesteś dobrym czarodziejem. Pokaż. Czerwonego potrzebujemy. No właśnie, mówiłem, że tędy będzie przejście. Ale w sumie to jest cała mapa. I możemy go już bić. To ja sobie pozbieram w takim razie... A pokaż mi, jak wyglądają podziemia w takim razie. A, to po prostu ma jakiś taki kawałek ziemi, na którym pewnie nic nie ma. No właśnie, on sobie tu biega jakimś baterkiem. Dobra, to ja wyczyszczę mapkę, pozbieram sobie statystyki i wrócimy do tej walki. Dziś podczas zbierania tak potrzebnego chrustu na ognisko, aby móc gotować, Skizik zaginął. Wyprawiłem grupę poszukiwawczą, która wkrótce usłyszała jego krzyki. Zbliżyliśmy się i znaleźliśmy go z głową w dziurze. To grobowiec, krzyczał ze strachu. Brzydki trup tutaj. Wskoczył w ciemność z, z pochodnią w ręku. Istotnie to było dawne miejsce pochówku wypełnione przez pół tuzina kamiennych stołów, wspierających szczątki jakichś wojowników. Yy, to niepodobne do demonów, aby chować swoich w ten sposób, stwierdziłem. Och, to nie demony, to ci, co żyli wcześniej, Skizik sprostował. Co? Zanim przybyły tu demony, byli inni, Skizik powiedział. Wydawało się, że chciał odejść, jakby się obawiał duchów czy czegoś innego. Co się stało z tymi innymi, spytałem. Są głęboko, tylko trupy jak ci. Zabiliśmy wszystkich, no może nie ja, to przed Skizikiem. Wszystko, co widziałem, to czarna i gorąca ziemia jak ta, żadnych zielonych drzew dla mnie do zobaczenia.
Spojrzałem smutno na martwych wojowników, którzy prawdopodobnie polegli walcząc z demonami. Jacy byli? Czy wiedzieli, że są przeznaczeni, aby przegrać i nadal walczyć? Zacisnąłem pięść, pięść w gniewie. Tak odważne dusze nie powinny spocząć zapomniane w dziurze w tym martwym świecie. Te demony nie wierzą w nic poza destrukcją. Honor nic dla nich nie znaczy. Gdziekolwiek pójdę lub Skizika zmieni każdy świat w kopię... Gdziekolwiek pójdzie lud Skizika, zmieni każdy świat w kopię tego ognistego księżyca. Mój świat był prawdopodobnie następny, apetyt Wora na zniszczenie był niezwykły, może nawet większy niż demonów, a teraz przyciągnął te demony do mojego świata. Uniosłem miecz ponad tymi zapomnianymi wojownikami i przysiągłem. Jak długo krew płynie mi w żyłach, przysięgam, że mój świat nie stanie się taki jak ten. Powietrze tutaj jest tak gęste, że konie odmawiają dalszej jazdy. Schodzisz więc i podchodzisz do egzotycznego domu zbudowanego w pniu wielkiego, dawnego, martwego drzewa. Z jego gałęzi zwisają dziesiątki demonów, gogów i innych kreatur. Wyciągasz miecz i stawiasz kolejny krok. Drzwi otwierają się i okazują czarno odzianą starą kobietę. Jej twarz jest ukryta w skupisku białych włosów. Wszystko, co widzisz, to skrzywiony uśmiech. Nie mam zbyt wielu gości ostatnimi czasy, mówi. Może to przez dekorację na twoim domu, rzekłeś, wskazując na szkielety kołyszące się powoli na gorącym wietrze. Możliwie, odparła z szerokim uśmiechem. Widzę, że masz, że macie konie. Wyczuwam, że czegoś szukacie. Albo kogoś. Coś także... Cóż, także szukam kogoś, ale nie jestem w stanie opuścić mojego domu. Pomożecie mi? To znaczy? To, to zależy. Tak, będziecie chcieli zapłaty bez wątpienia. Nie mam nic wartościowego prócz mojej wiedzy. Jeśli znajdziecie i zwrócicie mój płaszcz od przewrócenia, przeciwstawienia, nauczę cię wszystkiego, co wiem. Umowa stoi? Tak, odpowiadasz. Prorokini spotyka się z tobą w progu, natychmiast zabierając płaszcz odwrócenia, zakładając go na swoje barki. Imp zabrał mi go z domu, kiedy zabijałam tamtą parkę, powiedziała, wskazując grupkę demonów zwisającą z jednej z najbliższych, z najwyższych gałęzi. Powiedziałaś, że nauczysz mnie wszystkiego, co wiesz, prawda? Tak, wejdź, napijemy się czarnej herbaty i porozmawiamy, odpowiedziała. Wchodzisz do jej domu, mając nadzieję, że wiedza, którą, sobie, y, którą tobie przekażę, jest warta zostania w tym mrocznym miejscu. No i mamy plus pięć do wiedzy, fajnie. Chroń dobrze twierdzy, zaproponował Grumpa. Ogr niemal został zabity, kiedy wróg nagle pojawił się w pobliskim wyjściu z monolitu. Udało mu się uciec, ale gdyby moi żołnierze byli zbyt daleko, aby chronić miasta, przeciwnik z łatwością by je podbił. Skizik opowiada historię ze swojego dawnego życia, więc mogę poznać mojego przeciwnika lepiej. Te demony to idealni sprzymierzeńcy dla szalonego przodka Wora. Obu podnieca zniszczenie. Im dłużej maszeruję przez posępny świat, tym dłużej zastanawiam się, jak wyglądał kiedyś. Jakie piękno zostało z- z- stracone pod kopytami demonów. Dzisiejszego poranka ledwo wyszedłem z łóżka zmożony chorobą. Siły mnie opuszczają z każdym dniem. Skizik jednak zauważył, że mam znacznie większy problem. Nieźle wyglądasz, rzekł Skizik, wskazując moje włosy. Sprawia, że wyglądasz jak mądry wódz. Złapałem dobrze wypolerowany topór impa. Hej, to moje, zaprotestował Skizik, ale to, ale to zignorowałem. Wpatrywałem się w moje nieco zniekształcone odbicie w ostrzu i zmarszczyłem mocno brwi. Pojawiło się wiele linii wokół moich oczu, a włosy przy skroniach stały się całkowicie siwe. Starzałem się i to szybko. Nic dziwnego, że moje stawy mnie bolały bez przerwy i prawie nie miałem siły, by wyjść z namiotu rano. Czas mnie doganiał. Czy byłem nadal nieśmiertelny? Jak mocno się jeszcze zestarzeję, zanim umrę?
Zwiadowcy donoszą, że Ksyron dozorca jest poza Czerwonym Strażnikiem Granicznym, gdzieś na ognistych polach. Widziałem te ogniste pola, żywy ogień stworzony przez żywiołaki, aby zwiększyć ich moc. Przecież to wbrew logice, ogień nie pali ciała, nawet ubrań. Płomienie liżą twoją skórę jak gorąca bryza, ale nie parzą. Potrzebowałem dziś pomocy, aby wsiąść na konia. Moje mięśnie są osłabione, a włosy niemal w całości siwe. Wyglądałem na osiemdziesięciolatka. Ostatnio myślałem nawet nad zakończeniem tego wszystkiego. Zapomnienie musi być lepsze od wstydu proszenia grupy ogrów, aby pomogli tobie wsiąść na twojego własnego konia. Myślę, że mój szaman Vern zauważył moje spojrzenie samobójcy. Musisz kontynuować, Tarnumie, rzekł Vern. Bez przodków nikt z nas nie będzie mógł wejść do raju. Wszyscy barbarzyńcy będą skazani na zapomnienie. Wzdychając, wiedziałem, że ma rację. Możliwe, że mógłbym zaakceptować pustkę zapomnienia, ale byłoby sprawiedliwie, gdybym skazał innych na to samo. Yy, muszę kontynuować, chociaż nie wiem, jak pokonam dozorcę Kserona. No dobra, wracamy do bicia tego Ksyrona. Yy, trochę przeklikałem, widzicie, że tu jest trzeci miesiąc, a w sumie mapę skończyliśmy w pierwszy tydzień. Yy, no ale przeklikałem to po pierwsze, żeby pobudować magildy, tak? Tutaj coś tam podostawaliśmy, ale to jest takie, no, blinda dostaliśmy, no to jest spoko. Ale w sumie reszta jest taka sobie. Yy, a dwa, żeby w ogóle jakąkolwiek armię zbudować. Tutaj mam wszystko poulepszane. Także mamy coś. Zobaczymy, jak to się uda. No wydaje mi się, że będziemy dużo lepsi niż komputer. Przede wszystkim mamy czary, statystyki, także to będzie kwestia przejechania się po nim. No właśnie, zwycięstwo. Coś tam sobie potraciliśmy, ale to nie jest problem. Gratulacje, udało ci się pokonać przeciwnika Ksyron. Odnosisz zwycięstwo. A szkoda, jestem ciekaw, kto byłby w tym więzieniu. Pewnie nikt taki, pewnie jakiś randomowy bohater, ale i tak jestem ciekaw. Ale dobra, ostatnia misja przed nami, ale to już w następnym odcinku, także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!